Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale. Dziś z nami BMW F30, samochód mojego stałego widza. I dziś przetestujemy sobie zapach California Scents. California Scents to, jak wiecie już z poprzednich filmów na tym kanale, marka związana z holdingiem Energizer, tak, tych od baterii. Wszystkie ich zapachy dystrybuowane są w postaci albo zawieszek zapachowych, tak jak tutaj, albo tak jak kiedyś testowaliśmy w postaci puszek zapachowych. Dzisiaj zapach California Coronado Cherry. Zobaczymy, jak sobie to będzie pachniało w środku w samochodzie. Nie przedłużajmy, przenieśmy się zatem do wnętrza samochodu. A więc moi drodzy, znajdujemy się we wnętrzu BMW F30. Bananowe skóry, drewno. Zobaczmy, jak w tym luksusie będzie pachniał nasz zapach. Dzisiaj California Scents, zawieszka zapachowa Coronado Cherry. Rozpakujmy. Zobaczmy, jak to wygląda. No, zapakowany standardowo, tak jak zawsze, plasticzek zabezpieczający przed wysychaniem olejków. I zobaczmy, jak on pachnie. Moi drodzy, no pierwsze, co się jak gdyby rzuca na nos, tak, to zapach w zasadzie taki landrynkowy, taki landrynkowych cukierków o zapachu wiśniowym. Drugi zapach, jaki gdzieś mi tam przychodzi do głowy, z czym można by to było porównać, to zapach Coca-Coli Cherry. Taki unoszący się, ale bardzo słodkawy. Ja bym tutaj wyczuwał dwie główne nuty. Nutę wiśniową i lekką nutę bananową. Takie jest to dosyć słodkie, dosyć mdłe. Zobaczmy, jak ten zapach po powieszeniu na lusterku będzie się roznosił nam tutaj po samochodzie. Okej, zawieszka sobie nam zwisa, no trochę przysłania ekran kokpitu, więc pewnie ją trzeba będzie gdzieś sobie wyżej tutaj podwiesić. Natomiast sam zapach unosi się dosyć równomiernie, nie jest za bardzo esencjonalny. Ten zapach słodkawy nie jest przeszkadzający, nie jest aż tak mdły dla użytkowników w środku siedzących. Roznosi się delikatnie. Wyczuwamy taką delikatną nutę landrynkową. Zapach myślę, że będzie współgrał z wieloma kosmetykami innymi samochodowymi, jak choćby z szamponami, które bardzo często w tej gamie powstają. Także myślę, że tutaj rzeczywiście będzie się on jakoś sprawdzał. Jeżeli ktoś lubi takie zapachy, szczególnie kobiety, myślę, że śmiało mogę polecić. Cześć, trzymajcie się. No i pamiętajcie, subskrybujcie nasz kanał.